Dobra, uwaga. Trzy.
Czekaj!
Dobra.
Czekaj!
Dobra.
Bo, je... Bo jem zupkę!
<laughs> Dobra, czekam. Witam wszystkich, jestem Haskyyy, a dzisiaj ze mną y, na Hide and Seeku jest...
Parenty trzy trzy trzy, witam widzowie. Widzów, witam widzów.
Tak.
Co to?
<laughs> Tyle, dzisiaj sobie nagrywamy y, chowany na mapie The Mirage. Oczywiście zasubskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem. No, bo co, no bo czemu nie, nie, prawda? Zachęć do zasubskrybowania kanału.
Nie.
<laughs> No to ja...
Nie subskrybujcie, nie lajkujcie.
<laughs> Zobacz, on właśnie to... Nie właśnie chodzi o to, żeby subskrybować i lajkować, mówię wam.
No.
Magia montażu. <laughs> No ja...
Subskrybujcie, lajkujcie.
Dobra, ym, to tak, to on teraz będzie szukać, ja będę się chować. Yy, zabij mnie. Dobra.
S.
<laughs> Ale łatwo. Dobra, mm, no i tak, jak tam u ciebie wrażenia z życia są?
Bardzo źle.
Co się stało, że tak źle? Szukam takiej jednej też miejscówki, czy to gdzieś jest taka miejscówka? Co to jest? Jakiś kucibąk.
I pamiętaj, podpowiedź po siódmej minucie.
No, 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 no.
Bo gramy we dwóch.
Mhm.
Nie no, może nie po siódmej, tylko po szóstej.
Dobra, to ja, ja mam według mnie idealną skry, skrytobójczynią skrytkę.
No dobra, idziemy.
Lecisz!
Akurat ty jesteś cheaterem, no, no, no.
No chyba ty jesteś cheaterem najgorszym, śmierdzącym. Co to jest? Co to jest? What the fuck? O, to jest kozackie, dobra. To jest fajnie.
No klipem, gościu.
Jakoś cię nie widzę, wiesz o tym? No, to jest, to tam nie przejdę, spoko. No dobra, no to super. Gdzie jesteś? Jak tam u ciebie życie? Skąd to zwątpienie? Już na razie nic tam do mnie nie mówisz. Nie wyzywasz mnie ani nic.
No bo cię szukam. I nie mogę znaleźć.
<laughs> No i nie znajdziesz. <laughs> O tej miejscówce na pewno nie wiedziałeś, bo to wiem, że... Bo właśnie my znamy tutaj bardzo dużo fajnych miejscówek, ale... On na pewno te miejscówki nie znam, bo sam dopiero teraz odkryłem.
Aby na pewno?
Tak, tak. Jak już na noclipie latać, to, to cię znajdę. Co nawet teraz cheaty wyłączę. No bo jest na zero. Nie, nie działają, dobra. No i gdzie jesteś, co?
Jestem w ziemi.
Mhm. No spoko, spoko.
Jakkolwiek to brzmi.
Ludzie się chowają w ziemi. Uhuhuhu, ale byłeś blisko. Ludzie się chowają w ziemi.
Ludzie się chowają.
<laughs> Pamiętasz to, nie?
Co shit, aha.
Nic, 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 nic. Przed chwilę muszę, muszę chwilę wyjść, poczekaj, chwilę, poczekaj chwilę. Kurde. Dobra, on teraz, teraz dałem sobie pod przycisk. Ale słuchać mnie?
Nie.
A teraz? Czy to działa? I on był bardzo blisko, bo tam by to by mnie zauważył. No i gdzie jesteś?
Jestem na B.
Bardzo dobrze.
Właśnie, gdzie jesteś? Na A czy B? Były podpowiedzi już.
Mm, znaczy nie, jeszcze zostały dwie minuty.
E, nie, podpowiedzi po szóstej miały być.
Powiedzieć po siódmej.
Po szóstej.
To będzie po szóstej, dobra. Jestem dokładnie na... Jestem po prostu blisko B.
Blisko? B.
Blisko.
Bardziej A czy B?
Bardziej B. Grubo jest grubo. Paddy nie wiem, czy mnie znajdzie. Możliwe, że mnie znajdzie. To na pewno słyszał, to znaczy, że tego nie słyszał. Oh shit. Jest pode mną. Lub nade mną.
Przynajmniej tak, czy jesteś w sklepie?
Nie.
Dobra. No to ludzie się chowają w skrzyniach.
Nie, ludzie się chowają. No tak, no tak, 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 tak. Teraz widzę, widzę, gdzie ja tutaj wejdę.
Coś czuję, że ja tego nie wygram.
O! Ja pierdzielę.
Tutaj jest tyle kryjówek, widzowie. Czy naprawdę?
Ale zarąbiście.
Przez przypadek normalnie. O, widzę cię! Jest. O, dzień dobry.
Co? Jak? Jak?
<laughs> Normalnie.
Jak tam weszłeś?
Przez rynnę, później tak po tej rynnie tak skoczyłem na dach i mówię, jakbyś się nie wychylił, to bym nawet nie wiedział, czy że tam jesteś.
No nie. No nie. <laughs> To ja sam szukać, no dobra. Ło, dobra, yy, zaraz wam zaprezentuję, jak to wyglądało. No i tutaj jestem właśnie ja. I tutaj jest Parenty. To jest rynna. To jest okno. Czy coś, ten tutaj podejść czy coś. I on sobie tutaj wchodzi po rynnie. I miał, mógłby zejść, tylko że zauważył mnie wychodzącego sobie jak taki totalny debil. Zauważył mnie. No i ciach. No i tak właśnie to wygrał. Więc yy, porów- teraz powracamy. Kurde no. Dobrze no. Dobrze.
Teraz jadę anty.
Dobrze no, widzowie, no widzicie, jest mądrzejszy ode mnie. Tutaj. Nie no, ciężko ci powiem, ciężko tutaj tak idzie to działać.
Znaczy nie, bo mapa jest duża i dużo kryjówek jest.
No ale to dużo z nich znamy.
Nie ma trzy sekundy jeszcze.
Ogólnie to go nie krzyczę. Nie słyszę go. To tu jest? Nie ma go.
Nie, nie.
Aha. To jest taka fajna miejscóweczka. O, właśnie ta. Jestem debilem.
Czemu?
Wtedy właśnie spadłem z wysokości. Dobra, nie ma go tutaj, ale gdzieś tutaj na dachu będzie. Trzeba mieć, trzeba mieć więcej I Q od niego. To jest bardzo proste. Sorry, to będzie wyglądać naprawdę.
Nie miałem na celu cię obrazić. Co się stało? Aha. Szukamy go, szukamy. No na pewno go musimy znaleźć. Tutaj coś jest, tutaj coś, coś ten, tego.
Jak tam szukanie?
No bardzo dobrze ci powiem. Już się właśnie znalazłem.
Tak?
Tak. Nie znalazłem go, widzowie. <laughs> To się kiedyś dało wejść przecież.
Ogólnie to chciałem się schować w takim jednym mocniejszym miejscu, ale nie miałem tam doskoczyć. Akurat wtedy wyszłeś i musiałem szybko coś znaleźć.
Nie na spokojnie, też tutaj oczywiście sobie na spokojnie cię będę szukać. Hmm, nie ma co, na spokojnie to trzeba właśnie, spokojniutko. Dobra, go tutaj nie ma. Pójdziemy sobie tutaj, bo tutaj jest akurat y, też miejscówka, tutaj też go nie ma. Tutaj akurat powinien być. Czy powinien tutaj się schować. Dobra, wiem co zrobimy. Faktycznie się nie da wejść, nie, pewnie się nie da wejść. Pochodzimy sobie za chwilę po dachach. I tak wiecie, tak, no i tak sobie zaraz pochodzimy na spokojnie.
Mm, mm, mm.
No tutaj jest bardzo dużo fajnych miejscówek.
A ja sobie wszystko patrzę z góry. Fajnie jest.
O, z góry, czyli bardzo dobrze, że nam powiedział, gdzie on mniej więcej jest. To jest rynna. Szukamy, szukamy, no szukamy. Trzeba go znaleźć, wam powiem. Trzeba go znaleźć. Ludzie się chowają w skrzynkach.
Dobra, już jest cztery minuty. Chcesz większą podpowiedź, czy nie?
Tak, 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 tak. Z chęcią.
Pałace.
Jak?
Pałac.
Pałac. Okej. Spoko, spoko. A pójdziemy sobie, czekajcie, mam pomysł, gdzie sobie możemy...
Góra na pałacu.
Wiem sobie, gdzie możemy sobie, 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 sobie pójść.
Czyli, no, jestem dalej na pałacu, jakby to ja ci mogę powiedzieć. Tak jakby od boku, tak jakby nie wiem ci jakby ci to powiedzieć.
O kurde, to jestem mistrzem. Co to było?
No, ale bynajmniej mocna kryjówka.
Też mam mocną. Znaczy taka mocna, to bym nie powiedział, ale trzeba mieć parkura, żeby tam się dostać. Dobra, dobra, dobra.
Czy tak jakby ci to powiedzieć od boku pałacu? Nie, nie dokładnie w pałacu, ale...
Czy może jest w skrzynce? Nie ma go w skrzynce, dobra.
A słyszę, że jak
Słyszałem cię. Czyli gdzieś tutaj blisko jest.
nie mogę zrobić graffiti w razie czego. O, teraz by się zrobiło.
Czekaj, czyli jest gdzieś tutaj blisko. Oho. Jest. Czy on jest nade mną?
Mm, ktoś tu przygra.
No zobacz.
Ale słyszysz nóż, nie?
Tak, tak, tak. Czekajcie to. Czy on jest gdzieś tutaj? Czy on tam wszedł? Jak? Poczekajcie. Można wejść, to nie można wejść.
Poddajesz się?
Jeszcze chwila. Co to jest? Poddaję się.
Dobra.
Pod pokaż, jak tam się, jak tam się wchodzi.
Chodź na... O, i, i stój, nie bij mnie. Chodź.
Co?
Znaczy nie tu byłem, nie tu, na początku tutaj byłem. I nie pamiętam, jak ja to zrobiłem. Czy tak sobie skakałem? O!
Oho! Aha! Dobra, widzowie, a to jest Big Brain. To jeszcze jedna runda, a ty to Big Brainem jesteś.
No.
Ale to jest Big Brain, ale też mam fajną kryjóweczkę.
A wiesz, że ja to tak przez przypadek znalazłem? Tak to bym dalej tam został.
Kurde, ale ja tam wsadzałem, tam byłem. Ajajaj. Mm. Dobrze, tak czy siak mam kryjówkę.
Dobra, to teraz ja do terrorystów.
No, no, no. Ech. Tak czy siak mam starą...
No i będziemy kończyć po tej rundzie, widzowie.
Tak, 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 no ale super odcinek według mnie wiesz o chodzi.
O, no.
Kurde, ale myślę, że...
Jeżeli wam się podoba, no to zostawcie jedną łapkę w górę.
Nie no, pięć łapek w górę to nagrywamy kolejny.
Bo nam się to przyjemnie nagrywa. Tylko jak Haskyyy się pojawi.
No, zwłaszcza jak on wygrywa.
No, bardzo wtedy.
Ale te, te, tego mogłem znaleźć. Gdy mnie tu chodzi, że tego mogłem znaleźć. Powiedział, no elo.
Ale większość kryjówek to ja przez przypadek znalazłem.
Hmm. Spokojnie, spokojnie. Mhm, dobra, czekaj, bo tutaj mam małe...
Pomylenie umysłowe. Mam sześćdziesiąt dwa H P z sodem.
A jeżeli ktoś by chciał z nami zagrać już rzeczywiście w Hunt and Seeka,
To piszcie swoje, no piszcie swoje te yy, niki i napiszcie, że chcecie i, na, i, na, i wpadajcie do mojego Discorda, który będzie w opisie. Tam mnie nie znajdzie, to jest może już ten mnie znalazł.
no bo warto, a my szukamy ekipy, bo wiadomo, ta mapa jest za duża. Znaczy, duża mapa nie jest, ale dużo kryjówek jest.
No.
A też mamy jeszcze jedną fajną mapę.
Tak, też właśnie MIRAGE.
Tylko że bardziej przerobiony.
No, ale też spoko. Nie najgorszy.
I na pewno będziemy szukać jeszcze innych. To bankowo.
Tak, więc piszcie, czy chcecie być, jak tak, no to oczywiście piszcie, no. Ale my przechodzimy dalej. Eee, nie wiem, ja mam problem.
Co to jest? Co to jest?
Problem.
Kiedy znalazłeś kryjówkę przez przypadek.
Kolejną znalazł. Kolejną już znalazłeś, naprawdę?
No.
Ja pierdzielę, to jest jakiś mistrz.
Ale łatwo się da z niej wyjść. Bardzo.
Bo to ja uciekam.
O, siema. Dzień dobry.
Nie, proszę nie! Nie, daj mi, daj mi jeszcze, nie, proszę, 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 daj mi uciec.
Dobra, no to masz dziesięć.
Pół godziny, pół godziny, proszę, pół godziny, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund.
Jak?
Bo ja, ja nie, bo ja miałem za mało czasu i nie mogłem.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
Dobra. Już możesz.
trzy, dwa, jeden. Jezus Maria, spadł.
Dobra. Damy radę. Damy radę, bo nie, bo ja miałem po prostu samą kryjówkę. Co to było?
O, dzień dobry.
Co?
Gdzie uciekamy?
Co?
No chodź.
Nie! Co?
No.
No dobra, widzimy, że do, no jesteś lepszy po prostu i tyle można powiedzieć.
Jaki lepszy, jakby... Dobra, to chodź na środek i się pożegnamy niestety.
Lepszy. Tak, lepszy po prostu, lepszy. Lepszy no, kurde. Ale widzowie, widzowie, ja wam obiecuję, że tę mapę sobie całą przerobię i następnym razem porobię go.
Lepszy.
Obiecuję wam to, widzowie.
To ja mam inne. Spotkamy się w sądzie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, mi się to bardzo podoba.
Gdzie pan jest? Idę na A.
Zanurzyjemy go, co by na to widzowie?
Chodź na A, to się pożegnamy niestety.
Dobra, już idę, już idę, już idę.
Na zawsze.
<laughs> Dobra, to ja byłem Haskyyy, a ze mną był Parenty, więc... No ja byłem Haskyyy, ze mną był Parenty. Więcej odcinków to piszcie w komentarzu, piszcie, piszcie w górę, czy trzy będzie dobrze.
Dzień dobry. Do widzenia.
I jak chcecie dołączyć do naszego teamu, no team co, no, chcecie nam zagrać, to piszcie. A i, i wejdź na mojego Discorda. To też bardzo ważne, prawda?
No to do widzenia.
Do widzenia.
Subskrybujcie, lajkujcie.
I wygrywajcie jak Parenty ze mną. Nara!